Co można robić w wiosce Hogsmeade ze świata Harry'ego Pottera? Zobaczysz pociąg do Hogwartu. Kupisz słodycze. To chyba plastik, a może i szkło? Fani Harry'ego Pottera mogą tutaj nieco przybrać na wadze. Są nawet słodycze w płynie. Hogsmeade było zawsze zaśnieżone, ale jako że jesteśmy na Florydzie, no to śnieg jest w postaci sztucznej. I jest nawet bar czy stołówka w stylu Harry'ego Pottera. I beczki z kremowym piwem, ale ten terminal tutaj nie pasuje. Możesz wejść do sowiej poczty i spróbować wysłać list, ale chyba pluszowa sowa nie poleci. Można też kupić różdżki od Ollivandera, tylko niestety w przeciwieństwie do tych oryginalnych, te są plastikowe. Możesz kupić magiczne pióro, ale dzisiaj już nie potrzebujesz samopiszącego pióra, bo masz chat G P T. Możesz też zobaczyć Księgę Potworów, która na szczęście chyba nie gryzie. Nabędziesz drogą kupna szal Gryffindoru za jedyne sto osiemdziesiąt złotych. Czyli jak się okazuje... No, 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 I'm, I'm just talking to the camera. Pomimo że to jest poczta, stąd się nie da wysłać, ale jest inne miejsce, z którego da się wysłać. Nawet można sobie kupić różdżkę i też wysłać różdżkę do hotelu, do domu. No i przede wszystkim zobaczysz Hogwart. Fiu, fiu. Jest tylko jeden problem. Ten Hogwart jest znacznie mniejszy niż w rzeczywistości. Ale wejdziesz nawet do środka. Idziemy zobaczyć, co tam jest. Faktycznie wygląda to całkiem autentycznie i nawet nie jest z plastiku w przeciwieństwie do większości atrakcji tutaj. Wow, są gadające obrazy.
Then again, with all these muggles running about.
A to jedna z sal, w której uczyli się Ron, Hermiona i Harry. W środku jest oczywiście kolejka górska. Ja ich nie lubię.
I think I detect a future Quidditch player or two.
Gabinet Dumbledora. A to jest wejście do dormitorium Gryffindoru. Daj znać, co tobie się najbardziej podobało, Hogsmeade czy może jednak Hogwart, a cena tej atrakcji w komentarzu.